Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić pomiary przyspieszenia w moim Fiacie Punto o przebiegu 200 000 km. Pod maską pracuje podstawowa jednostka o pojemności 1.2 i mocy 60 koni mechanicznych. Pomiary zostały przeprowadzone głównie, aby sprawdzić, w jakiej kondycji jest samochód. Nie zaś, żeby udowodnić, że 1.2 ma jakiekolwiek aspiracje sportowe. Aby wiedzieć, do jakiej wartości będziemy się odnosić, przedstawiam oryginalny katalog. Producent podaje, iż Puncina powinna osiągnąć setkę po czasie 14,3 sekundy. Postanowiłem użyć dwóch metod pomiarowych. Pierwszą z nich jest darmowa aplikacja na smartfony z Androidem o nazwie DragRacer. Do pomiaru prędkości używa ona modułu GPS. Druga z metod polega na odczycie prędkości z czujników pojazdu za pomocą interfejsu diagnostycznego komunikującego się z telefonem za pomocą Bluetooth. Możemy zobaczyć, jak taki interfejs wygląda oraz w jaki sposób instaluje się go w złączu EOBD Fiata Punto. Do odczytywania danych użyłem aplikacji Car Scanner, która pokazuje dane z wybranych czujników pojazdu, potrafi kasować błędy oraz dodatkowo dokonywać pomiarów prędkości. Po krótkim wstępie teoretycznym zaczynamy z grubej rury. Okej, przyznaję, że nie było to zbytnio widowiskowe, jednak na pewno Puncina nie została zaprojektowana do ścigania się na 1/4 mili. Dla każdej metody pomiarowej przeprowadziłem 3 próby, z pomiarów została wyciągnięta później średnia. Przedstawiam zatem wyniki każdej z prób. Na początku pomiar z użyciem GPS. Pierwszy pomiar nie wyszedł zbyt dobrze, setkę wykręciłem po ponad 22 sekundach. W drugim, trzecim przejeździe udało mi się zejść poniżej 20 sekund. Teraz pora na wyniki z EOBD. Pierwszy pomiar dał wynik ponownie powyżej 20 sekund. Drugi pomiar na podobnym poziomie. W trzecim pomiarze udało się zejść nieznacznie poniżej 20 sekund.
Zestawiłem też średnie z przejazdów. Po uśrednieniu ostateczne wyniki różnią się o 0,4 sekundy. Jeżeli chodzi o odniesienie się do deklaracji producenta, to po 14,3 sekundy osiągnąłem dopiero 80 km na godzinę. Jak widać, przy wyższych prędkościach fizyka coraz bardziej daje o sobie znać i przyrost prędkości od 80 do 100 km na godzinę zajmuje aż 6 sekund. Chciałbym jeszcze dodać, iż liczniki samochodowe celowo zawyżają nieco prędkość. Tak więc w przypadku pomiaru z EOBD rzeczywisty czas przejazdu powinien się nieco wydłużyć. Oglądałem również porównanie DragRacera do profesjonalnego urządzenia pomiarowego. Autor tego testu stwierdza, że aplikacja zaniża czasy przejazdów o około 1,5 sekundy. Po uwzględnieniu tych czynników czas przyspieszenia osiągnąłby już 22 sekundy. Jeżeli udało się dotrwać do końca filmiku, to w nagrodę wrzucam zdjęcie mojego kota, który z pewnością wykazał się większym przyspieszeniem chwilowym od Punta w chwili, gdy tylko otworzyłem drzwi do samochodu. Pozdrawiam, cześć!